Dzień dobry wieczór, z tej strony Adi, a to kolejny odcinek z Jedi
Daleko ta baza?
Nie z naszym przyjacielem.
Survivor i kontynuujemy.
I mamy chwilę, żeby sobie pogadać.
Prawda. Kopę lat. Zwiedziłaś pewnie całą galaktykę.
Prawie.
Jak było?
Niesamowicie. Tonące miasto Kuratow, urwiska Persai. Galaktyka cierpi, ale wciąż istnieje w niej piękno.
Jakieś przygody z Imperium?
Tak, nastały mroczne czasy. Pomagałam tym, którym mogłam.
Cieszę się, że jesteś cała.
Wzajemnie. Gdziekolwiek poleciałam, zawsze byłeś blisko mych myśli.
To droga powrotna.
Nie no, ja wam godam, to jest... To będzie romantyzm jak nic.
Teraz wolniej.
Ty, ale dobra, gdzie jest droga? Mam tam skoczyć? Nie. Dobra, w ostatnim odcinku właściwie spotkaliśmy ta, co tam siedzi na grzbiecie. No i dorwalimy tego peta, nie? Ale co ja z nim mam teraz robić w tym... Chyba że tu się udać. A, dobra. I ogólnie szukamy Sir. Tej naszej koleżanki, co była w poprzedniej części na statku.
Nigdy nie widziałem takiej burzy.
Trudno przewidzieć, ile potrwa.
Lepiej nie przekonać się na własnej skórze.
Też tak uważam. Całe lata unikałeś Sir. Czemu chcesz ją teraz odwiedzić?
Potrzebuję jej pomocy. Szukamy czegoś związanego z zakonem.
Ciekawe. Wciąż jesteś zły, że odeszliśmy?
Nie spodziewałem się tego, Merrin. Wszyscy ruszyli własnymi ścieżkami.
Rozumiem, Cal, ale każdy miał swoje powody.
Każdy miał swoje powody. Powiem wam tak sunąć, to se mogę przez całą grę, nie?
Szpamerski przyjacielu, możesz się pospieszyć?
Na tym.
Prędzej!
O, w końcu sprint.
Musimy się pośpieszyć! Szybciej!
No szybciej się nie da, on już sprintem leci, te. O, tam jest ten. Łazik. Dwa nawet. Ale chyba z nimi nie będę walczyć. O, pa, ktoś ich rozwalił.
Trzeba się pośpieszyć.
Albo to chyba ta burza ich rozwaliła.
Ten spamel się boi. Stawia mi o...
I jeszcze mi tu kraba dali. Auć. Chyba wątroba dostał. To to jakieś tornado jest.
Merrin! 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 Słyszysz mnie?
Przecież ona se poradzi, chłopie.
Nie widzę jej, Bidi! Merrin! Idziemy!
Jesteś cała!
Na razie! Ten...
Co teraz?
Nie możemy się zatrzymywać!
Grubo się dzieje.
Cal!
No szybciej nie mogę.
Uwaga!
I się popsuło.
Jesteś cały?
Tak! A ty?
Też! Musimy znaleźć schronienie!
Gdzie uciekł ten spamel?
To już nie ma znaczenia!
Tu kolegów też zasypało.
Cal, tędy!
My szukamy schronienia, a my na razie wyłażymy na same centrum burzy.
Wzywam natychmiastowy transport. Ja się to współrzędne? Własnej dłoni nie widzę. Powtórz! Przerywa! Szlak.
Nie, on... Jak tyś mnie widział, chłopie? A teraz będziemy walczyć w burzy.
Schronienie. Ktokolwiek to zbudował, musiał... Zbliża się wróg! Nikt nie jest taki szybki.
Dawaj, dawaj.
Dobrze.
I jeszcze tego brakowało. Ej, ale on nie miał takich ataków w poprzedniej części. Chociaż on był dosyć prosty.
Unieruchomię.
E, unik.
Na twój sygnał.
Dużo, dużo tych granatów używał. I jakiś rakiet. Ała!
Tutaj!
Ty, bo on mnie zaro porobi, nie? Weź go unieruchom. A, unik! Szybko. Pora ciosów. Co? Rozwalone? Ty, a może ty, ja niby da sterować? A, jednak nie. A szkoda. Jakbych tak wlazł do środka, nie? To tym łazikiem się połaził.
Niemożliwe.
Spamel musiał znaleźć schronienie. Tędy.
Jaskinia! Ten spamel nas uratował.
Dajcie mi zapis najpierw.
Możemy mu wybaczyć, że zostawił nas na śmierć.
Zgoda.
Bo ja w takich ciemnych momentach widzę, jak, jak ja mam w ogóle uwalony monitor, nie? Chyba go będę musiał umyć.
O, dobra.
Na noc wystarczy.
Usiądź. Opowiedz mi, co porabialiście, odkąd ostatnio się widzieliśmy.
No, było jak zwykle. Trochę walczyliśmy, trochę pomagaliśmy. Nie zagrzewałem nigdzie miejsca.
Jip.
No i odkryliśmy coś wyjątkowego. Miejsce poza zasięgiem Imperium. Ale musiałbym przestać walczyć. A nic innego nie potrafię.
Kal. Spójrz w ten ogień. On cię ogrzeje. Pokrzepi cię w ciemne, samotne noce, tak? Ale jeśli go nie ugasisz, pochłonie wszystko, co spotka na swojej drodze, pozostawiając jedynie popiół. Za to w zimną noc, taką jak ta, ciepły ogień jest idealny. I towarzystwo też nie jest najgorsze.
Tęskniłem za tobą.
A ja za tobą. Musiałam odejść, Kal, aby poznać galaktykę na własnych warunkach.
Znalazłaś coś?
Siebie. Odzwierciedloną we wszystkich miejscach i ludziach. Dathomira zawsze będzie mi domem, ale nie musi określać, kim jestem.
Nie rozumiałem, dlaczego odeszłaś. Ale teraz myślę, że... że dokonałaś dobrego wyboru.
No takie baby, no najpierw tam zawojuje chopa, a potem se pójdzie, nie? I co, zaś znikła? O, siedzi.
Przegapiłeś coś.
Hej,
Rozpogodziło się. Chodźmy.
No to idziemy dalej. A jaka jest ten w ogóle alpako, żyrafo, rekino, potworek? I co to, jakaś skrzynia jest? Aha, to mi do tego pewnie z tymu, nie?
Tego nigdy nie będę miał dość.
No i pięć stymów ładnie.
Cóż, przetrwaliśmy naszą pierwszą wspólną burzę.
Tak, to prawda.
Cieszę się, że się spotkaliśmy. Jak długo planujesz zostać na Jedzie?
Nie wiem, ale cieszę się, że zobaczę Greeza. Co u niego słychać?
Nieźle. Otworzył kantynę. Saloon Pajluny.
Nazwał ją na cześć swojej prababci?
Dla Greeza nic nie jest ważniejsze niż rodzina.
Saloon Pajluny. A mogę tu wleźć? Nie. Czemu zaś po ścianie kaś lecieć? Czekajcie, bo jestem chyba upośledzony. Dobra, tu do góry. Zapominam, że on ma w sumie teraz dalekie skoki. Dość. Jakieś drzwi. I no, że tam chyba trzeba coś wsadzić. Albo nie? Czy to ona?
Witaj, przyjacielu.
Nie, to...
Jakże miło znowu cię zobaczyć.
Kordowa. A to nie jest ten jego... Od tego robocika właściciel?
Mistrzu Cordova. To zaszczyt. Ja nie sądziłem, że się spotkamy.
To ja jestem zaszczycony. Cere wszystko mi opowiedziała. Wykazałeś się wyjątkową odwagą i roztropnością w obliczu przemożnego zagrożenia.
Myślałem, że on nie żyje.
Postąpiłeś słusznie. No, <laughs> tego bym nie powiedział.
Wybierzmy nowy punkt spotkania. Imperium niestety zajęło ruiny.
<laughs> Niedobrze. Przynajmniej burza zatarła wasze ślady. Chodź, chodź, wprowadzimy cię do środka.
Czemu one mają takie kostiumy dziwne?
Mistrzu Cordova, udało ci się znaleźć Zeffo?
Tylko wątłe ślady ich wędrówki. Kierowali się głęboko w nieznane regiony.
Przykro mi.
Zdarza się. Ale ta klęska zainspirowała mnie do odnalezienia innych ocalonych Jedi. Poszukiwania zaprowadziły mnie do mojej dawnej uczennicy. Jak sobie radzisz, Cal?
To nie brzmi zbyt dobrze.
Trochę mi się dostało, ale wciąż oddycham.
I bardzo mnie to cieszy. Doszły mnie niedawno wieści o terrorystach Jedi na Coruscant.
Byłeś na Coruscant?
Modliszka!
No proszę, modliszka najlepsze czasy ma chyba za sobą.
Ale wciąż daje popalić. Dobrze ukryta ta baza.
Tak, w ostatnich latach Imperium coraz bardziej zaznacza swoją obecność. Są stanowczo zbyt silni, żeby walczyć z nimi bezpośrednio. Ale robimy, co możemy. Oczywiście najważniejsze, żeby nasza praca pozostała tajemnicą.
Co dokładnie masz na myśli?
Hmm, o to lepiej sam zapytaj się. A tymczasem ja i Merrin powitamy nowo przybyłych. Jak było na pustyni?
Gdzie jest Cere?
Zimno, burzowo i zbyt imperialnie.
Hmm, wolę inną pogodę. Ale właśnie taka jest coraz częstsza. Gdzie przeczekaliście burzę?
W jaskini za Starym Targiem. Nasz przyjaciel Spamel wskazał nam drogę.
Masz zwyczaj znajdowania sobie nowych przyjaciół.
Może to instynkt przetrwania.
Przechwyciłem imperialne wiadomości. Twoja reputacja wciąż rośnie.
Było słychać strach w ich głosach?
Całkiem sporo, tak.
Dobrze. Jak się czujesz?
Lepiej. Ta herbata, którą mi przyniosłaś, była wspaniała.
O, kostium Imperium. I teraz K S Cere. Tu? Co to jest?
Panel kontrolny jest gdzie indziej.
Mhm. To chyba tu do góry. Cere, kaj gdzieś jest, mi powiedz. Tego nie mogę otworzyć. Tu nic nie widzę. A to co?
Greez pewnie siedzi w kuchni. Potem z nim porozmawiamy.
Mogę tu przejść, czy muszę iść tam z tyłu? Nie, tu też nic nie ma. Chłopie, kaeta Cere, mi powiedz.
Nie wiem, muszę na mapie zobaczyć, ka ona... No tam. Tam? Tam. No to dobrze, że chciał. Billy, weź no pomóż. Aha, czekaj. Ale zagadki, kurde. Czemu ona tak łyso? Ona zawsze... Nie, ona nie była łyso.
Brat Armias nie zerwałby kontaktu od tak. Cal Kestis. Witaj na Jedzie. Wiedziałam, że burza cię nie powstrzyma.
Odbudowujecie archiwa.
Próbujemy. Dopóki ta wiedza istnieje, dziedzictwo Jedi przetrwa.
Niesamowite.
Mhm.
Ale coś mi mówi, że nie chodzi tu tylko o holoksięgi.
Tak. Jesteśmy częścią sieci zwanej Ukrytą Ścieżką. Zapewniamy bezpieczne schronienie i nową tożsamość wszystkim prześladowanym przez Imperium.
Prześladowanym tak jak ocaleni Jedi?
Zostało nas niewielu. Ale tak. Wyczulonym na moc i sojusznikom.
Nic nie mówiłaś.
Bo nie pytałeś. Poza tym podobno byłeś zajęty robieniem z siebie największego wroga Imperium.
Typowa odpowiedź baby.
Chciałem pokazać galaktyce, że Imperium nie jest nietykalne. Że można walczyć. Że inaczej nic się nigdy nie zmieni. Ale ludzie wolą słuchać propagandy i dalej udawać, że są wolni.
Hmm. Wiesz, wybrałeś trudną drogę.
I niczego nie osiągnąłem.
No, gdy Imperium ostrzyło sobie zęby na ciebie, my mogliśmy zbudować sieć, zawrzeć sojusze i ratować życie.
Myślałem, że dałaś już za wygraną. Mój błąd.
Cal, byłeś jeszcze dzieckiem, gdy wysłali cię na tę wojnę. Kiedyś w dawnych czasach, które pamiętam, Jedi nie byli tylko bronią. Ale Oboje mamy w tym pewną rolę do odegrania.
Dlatego tu jestem. Sir.
No popatrzcie tylko na to! Hej, Sir! Nie można powiedzieć, że brak temu charakteru. Ha, ale trochę to dziwne.
<laughs> Ciebie też dobrze widzieć, Greez.
<laughs> O, e, dobra, dobra, dobra.
No cześć, Bidi. No, to jak wam tam było na pustyni?
Burza zatarła ślady, ale Imperium zniszczyło jeden ze śmigaczy.
To bardzo niska cena za waszą bezpieczną podróż. A to kto?
To jest Bode Akuna. Przyjaciel.
Miło mi cię wreszcie poznać.
Ha, gałgan jeden! <laughs> Hej, mamy komplet! Ha!
Tak. No, to co was tu sprowadza?
Szukamy zaginionej planety. Tanalor, wiesz coś o niej?
Leży po drugiej stronie mgławicy zwanej Otchłanią Kobo.
Cóż, nasze archiwum ma jeszcze spore braki, ale mistrz Cordova coś wymyśli.
Z przyjemnością.
Problem w tym, że nie my jedyni szukamy tego miejsca.
Wiedziałam, że to brzmi zbyt pięknie.
Nazywa się Dagan Gera. Był Jedi, a teraz przewodzi bandytom w zewnętrznych rubieżach. Jest tam świątynia. Dagan zamierza ją odzyskać.
Świątynia Jedi, będąca poza zasięgiem Imperium, może skrywać informacje, których brakuje w archiwum.
Zdaje się, że na coś trafiłem. O, jesteś przemiły, Bidi. Zacznę od złych wiadomości.
No rety, facet wie, co lubimy.
Nie znalazłem żadnych informacji na temat tego, jak przebyć otchłań Kobo. Wyłowiłem jednak dwie wzmianki o Daganie Gerze. Miał na Kobo swoją kryjówkę. Rejestry sugerują, że odwiedzał laboratorium na tamtejszym księżycu.
Dobrze, sprawdzimy to.
Jeśli coś znajdziecie, to zapraszam. Chętnie wam jeszcze pomogę.
Dziękuję. Wam obojgu.
Nie ma za co, Cal. Mam nadzieję, że znajdziesz to, czego szukasz.
Niech moc będzie z tobą.
I z tobą.
Yy, zniszczony księżyc
Pomogę ci wrócić na modliszkę.
i Kobo.
A więc nie lecisz z nami.
Nie mogę.
Czemu nie możesz? To miała być ekipa w komplecie, a nie, że jedna zostaje, ty zostajesz i, i co?
Zatrzymaj się.
I Zajse zostanie. Aha, czekaj. Umiejętności! Przetrwanie oczywiście. Z tym zwiększają ilość regenero- regeneracji. Cyk, wracamy na modliszka. I no czemu Chociaż ona z nami nie leci, skubana. Co, tędy? A no ja przecież ja tędy przyszł. No, muszę je otworzyć. Kto wymyślił w ogóle taki zamek? Kogoś wyobraźnia poszła za daleko.
Hej, Cal! Czekaj. Mam go, odkąd działam na własną rękę. Wyciągnąłem kilku kłopotów i że to...
I co, on też zostaje? <gasps> Wyda szczylą.
Merrin, tak? A mogę załatwić drugi, jeśli chciałabyś. No wiesz.
Nie trzeba, Bode.
Dobra, czyli niekoniecznie, jasne.
Mój mistrz niechętnie patrzył na blastery.
Powiedziałeś kiedyś, że to nie broń czyni Jedi.
Walczymy z całą galaktyką. Każda przewaga nad Imperium jest na wagę złota.
Dzięki, Bode.
Czyli co, dwa miecze i pistolet?
Dobra, nauczę cię nim strzelać.
Cal może teraz używać postawy z blasterem. Pozwala ona na ataki dystansowe i używanie pocisków blasterów.
Prawdziwy szturmowiec nie będzie stał w miejscu.
Każdy jakoś zaczyna. No i proszę!
Nieźle, Jedi.
Opa, przytrzymia i co? I jakiś mocny.
To od jak dawna pracujesz dla Cere?
Nie pracuję.
Uzupełnia amunicję, trafiając wrogów z mieczem, gdy jesteś...
Spokojnie.
Aha.
Koncentruj się i pociągnij za.
Czyli po lewej się ładuje pasek.
Daję wycisk temu maleńkiemu.
Czyli bija i strzelą.
Cal nie lubi szturmowców.
A to lubi.
Imponujące.
Czyli potrzebuję dwa amunicji, żeby naładować strzał. Wszystko jasne. To teraz tak, zmień postawa. Oczywiście blaster, cyk. Ale mało siła. I co, i mam tak po prostu na statek wrócić?
Miło było cię spotkać, Merrin.
Ciebie też, Cal. Powodzenia. Być może wciąż tu będę, kiedy wrócisz.
Mam nadzieję.
Ach. Jak romantycznie.
Dobrze, teraz...
I co, ja ino z Greezem leca? Ale... Ale trzydzieści F P S-ów mam te na tej mapie. Zniszczony księżyc, Koboh. Aha, czyli albo tu, albo tu. A na Koboh co jest?
Hmm, ciekawe. To mu dziewiętnaście procent ukończone na tym? Ale dużo tej. Jak się odwraca mapa? Na myszce, dobra. Księżyc. Kurde, zły guzik nacisłem.
Zmierzamy na księżyc Kobo.
Księżyc Kobo wygląda taki trochę rozwalony.
Nie są tacy.
Co no, z ino dwóch leci?
Nie nazwałeś ich dziwakami?
To było zanim Cere mi powiedziała, że ukrywają uchodźców przed Imperium.
Nie, trzech.
Na pewno?
Tak, współpracują z grupą o nazwie Ukryta Ścieżka, bardzo tajna, więc cicho szam.
Rozumiem.
Miło było znów wszystkich zobaczyć.
No, to prawda. A więc Cordova uważa, że drogę przez otchłań poznamy, gdy znajdziemy stare śmieci Dagana?
Dokładnie tak. Wiesz coś na temat tego laboratorium na Księżycu?
A co ja jestem, lateroński przewodnik wycieczki? Nie mam czasu na latanie po rozwalonych księżycach. Najpierw Jedha, a teraz to. Z księżycami są same kłopoty.
Jedi jest księżycem? Nie miałem pojęcia.
Ciekawe jak z grawitacją będzie.
Chodź, Kal. Koniec wycieczki.
Koniec wycieczki. Oho.
A, ja... Wybacz.
W porządku?
Ta, trochę wyszedłem z wprawy. A ty?
Trochę się denerwuję, ale będzie dobrze.
No, no proszę, aż bije od ciebie optymizm. <laughs> Mam prośbę, skończ z tą gadką. Robi mi się od tego niedobrze.
Nie przez twoją kuchnię?
Co to było?
Już niedaleko.
Ten księżyc jest nawiedzony.
No na pewno księżyc. Czy tu wszędzie są bazy już? Na każdej planecie i księżycach. Dobra, ale wiecie co ja wam powiem? Nie będziemy teraz odkrywać tego księżyca. No zrobimy to w następnym odcinku. Bo już jest pół godziny i myślę, że będzie git, jak to zostawimy na potem. A tymczasem dziękuję wam za uwagę i do następnego. Nara.